Blisko 20 lat w gminie Łagiewniki obchodzimy Dzień Kresowiaka. Nie sposób tutaj w tym miejscu nie wspomnieć jakby założycieli tego wspaniałego święta, które tutaj jest jakby znakiem, można powiedzieć, firmowym gminy Łagiewniki. Tutaj wspomnę panią Zofię Dąbrowską-Guzdek, panią Stanisławę Stefanowską, które to święto zapoczątkowały blisko 20 lat temu. Dzisiaj to święto już po raz drugi ze względu na pandemię odbyło się uroczystą mszą świętą, którą uświetniły nasze nieocenione i niezawodne kanzonki.
Z okazji Dnia Kresowian też w okrojonej formie.
Trzon naszej gminy to są repatrianci, kresowiacy z różnych stron, dlatego też starałyśmy się dobrać ten repertuar, żeby po pierwsze, jak zawsze, kunszt wykonania jest najważniejszy, tematyka, ale również też, żeby to współgrało z miejscem, w którym będziemy wykonywać te utwory, więc skupiliśmy się bardziej na sakrum, jeśli można tak powiedzieć o utworach kresowych.
Młodzież do dnia dzisiejszego niestety nie może być w szkole, dlatego nie było szansy, by przygotować tę część artystyczną. Poza tym przepisy są takie, że tylko tyle ludzi może być w salach. To ta druga przeszkoda i dlatego gromadzimy się dzisiaj tylko i wyłącznie tu w świątyni, by uczcić Kresowian.
Są również takie utwory, które są bardziej sakrum. Nie mówię, że pozostałe są profanum, ale na pewno nie będzie to ballady o Pannie Franciszce na przykład, którą moglibyśmy zaprezentować w Ośrodku Kultury.
Tam właśnie teraz rozkwitły kwiaty, stokrotki, fiołki, kaczeńce i maki. Pod polskim niebem w szczerym polu wyrosły ojczyste kwiaty. W ich zapachu urodzie jest Polska.
Osobiście poznałem kilka osób, które z tamtych kresów przyjechały, w tym, których młodość, dzieciństwo wspominały z tamtych miejsc. Po prostu ci ludzie z wielkim rozrzewnieniem i smutkiem i żalem wspominają tamte miejsca, miejsca ich dzieciństwa, które musieli niestety opuścić. Im się udało, bo jak wiemy, setki tysięcy Polaków zostało wygnanych, ale przede wszystkim zamordowanych i ich nigdy nie wrócą do ojczystego kraju.
Tam zostało bardzo dużo Polaków, nawet szacuje się, że około 10 milionów na wschodzie jeszcze żyje ludzi z pochodzeniem polskim, dlatego jest to niezmiernie ważne, aby ułatwiać im dostęp do ojczyzny, dawać świadectwo, że ojczyzna o nich pamięta.
Gmina Łagiewniki, jak i same Łagiewniki w latach 40., 40, 50 zamieszkiwało prawie 100% ludzi przyjezdnych z Kresów, więc ta tradycja u nich jest tu zakorzeniona od dawna. Również kiedykolwiek organizowali taką imprezę, zawsze byliśmy zapraszani z Dzierżoniowa jako Stowarzyszenie Kresowian.
Właściwie chyba każda z chórzystek, jeśli w kontekście chóru Canzona mówimy, swoje korzenie ma na Kresach.
Kazania dzisiaj będzie ten wielki śpiew patriotyczny i religijny z myślą o naszej ojczyźnie i o tych, którzy kiedyś tam na Kresach też myśleli i mówili, to moja Polska.
Są to okresy wschodnie, czyli dzisiejsza Ukraina, o czym doskonale wszyscy wiemy, ale również ja jestem, można powiedzieć, od repatriantów z Bukowiny, którzy też są nazywani kresowiakami, czyli dzisiejsze tereny Ukrainy i Rumunii.
Bóg zapłać.
Na całym Dolnym Śląsku jest dużo kresowiaków. Ponad 50% mieszkańców Dolnego Śląska ma pochodzenie właśnie kresowe, więc tym bardziej tutaj na tym terenie, w takiej gminie jak Łagiewniki, powinniśmy o tym pamiętać i kultywować tą pamięć.
Na Kresach zginęło około 200 tysięcy Polaków, na Wołyniu ponad 60 tysięcy.
Króciutko Bóg zapłać serdeczne wszystkim, którzy zaangażowali się w zorganizowanie tej naszej dzisiejszej uroczystości.
I to w jakich okolicznościach. To nie zostali zastrzeleni, zabici, tylko torturowania. Tych tortur było kilkaset metod do zadania śmierci.
Za chwilę po mszy przy pomniku Kresowian zostaną złożone kwiaty, a później przejdziemy
Więc to jest bolesne. Dlatego ci, którzy pochodzą z Kresów, no, są jak gdyby zobowiązani do
na plac przed kościołem świętego Józefa Tam też zostaną złożone kwiaty.
czczenia, do upamiętnienia pamięci tych, którzy tam zostali na zawsze.
To jest naszym obowiązkiem pamiętać o nim, pamiętać o tych ludziach, którzy tam żyli, pracowali i którzy tam zostali już na wieki.
To jest element naszej historii, naszej tożsamości narodowej. Jeżeli mamy w sercu Polskę, to mamy również pamięć o naszych rodakach, którzy pochodzą z Kresów, i kultywowanie tej pamięci jest niezmiernie istotne dla naszej narodowej tożsamości.
Bardzo nam się podoba, że młodzież jest bardzo zaangażowana w te kwestie dotyczące upamiętnienia Kresów,
Najbliższy piątek, czyli w tygodniu pierwszy piątek miesiąca, rano i po obiedzie przymierzamy ołtarzu piątek o godzinie 9, comiesięczne kantory w piątek.
jak również harcerstwo tu miejscowe. W Dzierżoniowie harcerstwa nie widać na naszych uroczystościach, mimo skierowanych do nich zaproszeń.
Po mszy o godzinie 17 kolejne nabożeństwo w Ośnieżale.
Natomiast tu w Łagiewnikach nie potrzeba zapraszać.
Niedzielę po mszy o godzinie 8 kolejne w Ośnieżale, a po nich zmiana tajemnic żywego różańca.
Sami spontanicznie zgłaszają się do uświetnienia tej uroczystości organizowanej przez gminę.
Jak co roku ośmielam się prosić.
Myślę, że młode pokolenie pamięta i nosi w sercu Polskę i pamięć o Polakach.
Z rodzinnych progów progi słyszę śpiew, z rodzinnych progów słyszę poloneza. Polski rodzinny kraj, rodzinny kraj, ojczystej ziemi słyszę się z mazurskich gór, z kujawskich starych chat i pól, z rodzinnych progów drogi słyszę śpiew, z rodzinnych progów słyszę poloneza.